Ziemniaczane miasteczko.
Zjebanie!
Peppa, jej rodzice i brat przyjechali do ziemniaczanego miasteczka.
Mamo, co to jest ziemniaczane miasteczko? To spy...
Pierdalaj!
Tam musi być strasznie nudno.
No raczej, kurwa, nie inaczej.
Już jesteśmy.
Samochód zatrzymał się w
No i chuj no.
Czy to ziemniaczane miasteczko?
Oczywiście, że tak, ale na szczęście nie ma tu dzisiaj zbyt dużo gości.
To się kurwa chyba zdziwisz.
Jesteś pewien, że jesteśmy w ziemniaczanym miasteczku? To przypomina ziemniaczane pole.
Przepraszam, to jest ziemniaczane miasteczko? Już jesteśmy.
Tam jest ziemniaczane miasteczko.
Pora się najebać.
Fantastycznie!
Ad Astra. Poproszę dwa, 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 dwa.
Duży ruch.
Dzień dobry!
A to pan Ziemniak we własnej osobie. Peppa i jej przyjaciele są już gotowi do podróży rakietą.
Pizdu.
George też zajął miejsce w swojej kabinie.
Boisz się, że polecicie bardzo wysoko?
Kurwa, jest wysoko, nie? No jest kurwa wysoko.
Uuu, siadaj!
Chuju.
<laughs> Nie. O, no dobrze. Polecimy szybko?
Jasne, bardzo szybko.
George nagle zmienił zdanie.
O mój malutki.
Ja pier... Może ja też wysiądę. O, o, zatrzymaliśmy się. Dobrze, że to już koniec.
Wesoło było, prawda, tatusiu?
E, tak, bardzo wesoło.
Co to jest, mamusiu?
Od tyłu.
Jestem... Kurwa! Peppa! A to mój mały braciszek George. To mama...
Świnka.
To jest... To świnka. Konik wy.
Peppa i George bawili się w sypialni.
Ej, szczylu zafajdany, kurwa.
Dzień dobry, papier podnieść.
Jestem. Koszyk.
Był dzień. Peppa i jej przyjaciele bawili się na
Dzieci?
Poznania nie wyjedziecie.
Tato, dlaczego nie jesteś teraz w domu?
Najebany
Bo jest specjalnym gościem, który nas...
Wyrucha.
Tak jest. Jestem.
Tato świnka. O! Nie wiedziałam, tato.
Peppo, mów do mnie.
Dobrze.
Czy któreś z was umie?
Nie.
Na początek? Odbija.
Nie.
Samy do kosza.
Nic trudnego. O.
Muszą długo i ciężko trenować.
Mój ojciec Makumba być królem wioski. Ja mieszkać w Afryka przyjechać.
Ja jebie w pizdu.